Yo, siemanko, z tej strony Erykos i Oliky. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z wyzwań. No i pokażemy wam lokacje do wyzwań. Piszcie w komentarzach, jak nie będziecie wiedzieli, jak zrobić jakieś wyzwania, to my wam pomożemy. Dobra. Więc pierwsze musimy jechać tutaj. Najlepiej weźcie sobie auto terenowe. Musicie przejechać przez płonące kręgi. Pierwszy płonący kręg jest tutaj. Musicie przez niego przejechać tutaj. O. Drugi płonący kręg jest tutaj. Musicie mieć dużo paliwa, więc musicie zatankować auto lub na stacji. No i pokażę wam drugą lokację kręga. Jedziemy. Okej. Zjeżdżamy. I tutaj dokładnie znajduje się drugi krąg. Będzie tutaj zapalony ogniem. A trzeci krąg jest na wyścigu koszarek. Nie umiem się wysłowić. Kosiarek. O. Jedziemy na wyścig kosiarek. No i tam będzie trzeci krąg, no i to będzie koniec wyzwań. Pimpek tu stoi. Jedziemy. I pokażę wam drugie zadanie, że trzeba zniszczyć trzy psie budy. Dobra. I tutaj dokładnie będzie stał krąg. Cztery. Dobra, przechodzimy do następnego wyzwania. Zniszcz się psie budy. Dobra. W przyjemnym parku, o dokładnie w tym miejscu, jest najwięcej bud. No i te wszystkie budy są tutaj, w tym miejscu. Jeden, dwa, trzy. Zaliczy wam się już wyzwanie, a tu ich jest sześć tych bud. No i cztery, pięć i sześć. No i wykonaliście wyzwanie. Piszcie w komentarzach, jak nie będziecie umieli jakiegoś zrobić, to pa pa! A, przypomniało mi się jeszcze. Musimy zniszczyć sześć, a dokładnie sześć skrzynek na listy. Tu znajdziecie raz, Dwa. Nie. Mamy już dwie. Tu jest trzecia. Tu jest czwarta. Co się dzieje? Piąta. Co się z tym autem dzieje? I tu jest szósta? Nie. O. I tu jest szósta skrzynka na listy. Dobra. To by był koniec odcinku. Może jeszcze dzisiaj nagramy odcinek, gdzie trzeba znaleźć części samochodowe. No i żegnamy się. Papa, widzowie!